Witajcie kochani, znajdujemy się dzisiaj na planie serialu Wydział Kryminalny z dwójką głównych bohaterów tegoż serialu.
Kamila Ścibiorek, Paulina Wach, podkomisarz.
Michał Brodek, Jakub Walczak, aspirant.
I jest z nami moja nowa koleżanka z patrolu Magdalena Wróbel, która będzie grać
Sierżant Alicję Murawską.
Kochani, policjantki i policjanci w czwórce godzina 19, Wydział Kryminalny w czwórce godzina. Bardzo serdecznie zapraszamy Was do oglądania, a dziś jesteśmy tu dlatego, ponieważ mieliśmy taki mały
Cross.
Dokładnie tak. O co chodziło? Zobaczycie w czwórce już niedługo we wrześniu. Serdecznie Was zapraszamy. Do zobaczenia.